A, B, and C were out.
Najpierw urodziły się trzy, minutę później czwarta i piąta.
A minute later, D was out, and then the next minute, E was out.
Pięcioraczki przyszły na świat w ciągu trzech minut.
So within three minutes, it was five babies.
Poznajcie Riley.
No way!
Chcemy ją zobaczyć.
Is that my wild one?
Ta niegrzeczna?
This is definitely your wild one.
Oczywiście.
Gosh, this is so exciting.
Ależ emocje.
Her little toesies.
Ma malutkie paluszki.
That's Miss Riley.
Riley Page, waga tysiąc dwa gramy.
They rolled Riley out to see me.
Mają dwadzieścia osiem tygodni.
She just was like this little red thing, just bones.
Niesamowite.
And I mean, you could tell like they just weren't finished like growing.
Pokazali mi Riley, była cała czerwona, same kości, które jeszcze nie urosły.
I just, you know, I put my finger and touched her and they're just like sticky um, 'cause their skin is just really, really, really thin.
Dotknęłam jej palcem. Miała lepką, bardzo cienką skórę.
Miss Ava Lane.
Panna Ava Lane. Cześć, księżniczko. Ava Lane, waga tysiąc dwa gramy.
It was a very different experience having Blake than having these quints because it was, I mean, it was hard not to just like be able to like hold your baby and touch your baby.
Jest piękna. Poród Blake był inny, teraz nie mogłam nawet przytulić niemowlaków. Patrzyłam na nie przez szybę.
It's just gotta look at them through a box.
To rozmiar ich pieluszek. Będą mało sikać.
I thought, well, when I saw a picture, I'm like, look how big the diaper is.
Myślałam, że pielucha będzie większa, a mieści mi się w dłoni.
Yeah, I was hoping they'd all be able to, um, so five baby girl.
Miałam nadzieję, że każda będzie ważyła ponad dziewięćset gramów.
Three down.
Olivia Marie, waga tysiąc osiem gramów. Jeszcze dwie. Parker.
Party cake.
Yeah, I know. And I
Parker Kate, waga tysiąc dwa gramy.
The amount of people that were just caring for the babies and just to see them for the first time with all the tubes and everything, it was just,
Całe to zamieszanie i widok córek podłączonych do aparatury były przytłaczające. Nie będzie łatwo.
it was too much. I mean, this long, hard road that we're about to head down now, it's real.
Nasze córki są takie maleńkie.
I mean, I, I'm looking at them and they're tiny. To hear a baby that small cry, it was just, I mean, that was the sweetest sound ever.
Ich cichy płacz to najsłodszy odgłos. Maleństwo.
Little baby, you've been
Zostałaś przygnieciona.
Oh,
Hazel Grace, waga dziewięćset dziesięć gramów.
I have a half dozen girls now.
Mam pół tuzina córek.
It's so weird.
Dziwne uczucie.
Half dozen. <sighs>
oh gosh.
This is Riley.
To jest Riley.
Oh gosh.